A my jesteśmy gdzie?
Chyba w Kołobrzegu.
Jeszcze chyba.
Gdzieś w okolicy. W trasie.
W trasie. Jesteśmy dzisiaj takim zespołem e, trakcyjnym, <laughs> można powiedzieć. Magda jedzie z przyczepką
I z pieskiem.
z Dredzikiem, który z nami podróżuje. No bo Dredzik już jest taki starszy, się robi siwy gościu i on potrzebuje y, wsparcia. No bo on nie zrobi tych kilometrów na piechotę, ma te łapki już takie wysłużone, więc pomyśleliśmy, e, że zakupimy przyczepkę i przypinamy ją do wózka od Magdy i dzięki temu Dredzik może z nami jeździć. A przypinamy go w takie miejsce na wózku. Jest z nami też tata oczywiście. Tata tam podziwia ptaki, łabędzie, zaraz wam pokażemy.
Tata łabędzia.
Natomiast tutaj, nie wiem czy to dobrze widać, tu jest takie zapięcie, sobie zamontowaliśmy, tata nam pomógł. I generalnie na tym zapięciu Magda ciągnie zespół, <laughs> swój wózek i przyczepkę z psem i tak wygląda nasza podróż. A my tu jesteśmy nad takim małym jeziorkiem, nad małym oczkiem wodnym jakimś, to jest jakieś bajorko, jeziorko, tereny podmokłe około e, bezpośrednio przy morzu. Jest znaczek nie wolno dokarmiać łabędzi. Ja wam zaraz pokażę, jak to wygląda.
Łabędzi nie ma już, poleciały.
Poleciały?
Znaczy popłynęły.
Aha. Kochane ptaszki.
Matka odpłynęła i ona, ona za nią. Ciach, ciach, ciach.
Bo one się boją psa, wiesz? Pies tu był i one odpłynęły. Przed siebie jak ptak, czerwoną strzałą w świat.
Czas teraz ruszyć dalej.
Tak. Ruszamy w trasę dalej. Dredzik już to czeka yy, na trasę. Tata zapina przyczepkę, słuchajcie. Ciężko tam wchodzi ten skobelek, ale założyłem ka- karabinczyk. Łatwiej będzie założyć dziurkę chyba. Karabinczyk, tato.
Dobra, to nie wyleci stąd.
Ale załóż karabinczyk, zobacz.
Nie, bo to ma być sztywne, to ma podnosić do góry.
Ale chciałem sprawdzić mój sposób.
Nie, nie, to nie wisi, tak jak nie.
Tak ma być?
No nie, nie, wyla, nie wylatuje z tego.
No dobra. To teraz włożymy dredzika. Dobra, słuchajcie. Dredzik. Opa, wchodzi do środka. Dredzik, wszystko ok? <laughs> Chodź tutaj. No.
Dzień. Zapinamy Dredzika tutaj. Domek. Domek.
Nie, dostaniesz sygnał, to dopiero.
Generalnie już można jechać. Tylko są rowerzyści. Z tyłu nie ma, z przodu są. Dojechaliśmy do miejscowości Sianożęty. Przywiozłem ekipie frytki, które znalazłem w miejscowości. Teraz napchamy się węglowodorami i jedziemy dalej.
Pychotka.
A tak wygląda plaża. W Sianożętach dosyć ciekawie wygląda plaża. Dosyć szeroka jest. No będziemy powoli się zbierać, ponieważ robi się późno. I następnym razem pojedziemy dalej, bo do Ustoni Morskich. Nie wiem, czy to będziemy Ustonie Morskie, Ustonia Morskie. Patrzcie, jakie kwiaty. Tu mamy kogo? Pana Dredzia. Chodź tu. Co powiesz jeszcze ciekawego?
Nie wiem, jak wrócę.
Normalnie.
Trochę daleko odjechaliśmy.
Jakieś e, dziesięć kilometrów? Około dziesięć kilometrów. No. To w tym zestawie właśnie typu wózeczek, przyczepka. Dredzik nie mógł takiej długiej trasy zrobić. No, już łapki nie te. Więc postanowiliśmy go przewieźć w przyczepce. Więc mamy taką przyczepkę i zobaczymy. Na razie jesteśmy w fazie testowania. E, udało się podpiąć ją pod wózek sposobem taty.
Pies się prawie przyzwyczaił.
Prawie się przyzwyczaił. Tata wrócił. A my zaraz lecimy z powrotem.
No słuchajcie, jest cudownie. My jeszcze będziemy mieli przed sobą parę kilometrów drogi. Także na razie na w tym odcinku to będzie na tyle. Może jeszcze z czasem coś jeszcze ponagrywamy, jakieś wstawki. No i zapraszamy na kolejne odcinki z naszej wyprawy. Miśki w podróży. Pa, pa! Redzik, Redzik, Redzik. Jak tam? Fajnie jest? No, są tarasy, jest trawa, latarnię widać, jest dobrze.
Latarnię widać.
I jadłem loda. Jadłeś loda? No i frytki. Chleb były średnie. Mapa. A to nie jest sponsor dzisiejszego odcinka.